W tych czasach jest dużo mowy o Chrystusowej świadomości. Dużo ludzi mówi o Chrystusowej świadomości i się łączą z Chrystusową świadomością. I wiele razy ci ludzie trzymają taki dystans do ludzkiej formy, do wcielenia, do ciała Chrystusa, do człowieka, który chodził, spał, pracował, rozmawiał z ludźmi, robił rzeczy, działał. Gdy ktoś mówi o Chrystusowej świadomości, to jest takie eteryczne, takie, że dobro i miłość i ten sposób taki dobry. I to trzyma taki dystans, tak jakby ludzie chcieliby się połączyć z Chrystusem, ale nie w ciele, nie w pełni, nie z ciałem też, tylko tak pozostańmy trochę, mając taki dystans, pozostańmy trochę ciałem dalej, tak jakby zakryjmy się taką membraną i spróbujmy zrozumieć tą świadomość Chrystusową i tak dalej, ale bez tego kontaktu ciała. Pytanie jest takie, czy akceptujesz, że Jezus z Nazaretu był Chrystusem? Zróbmy taki eksperyment myślowy. Wyobraź sobie, że jesteśmy my wszyscy, jest ludzkość, cała ludzkość jest, ok? Jesteśmy wszyscy razem w tym, na ziemi, tutaj, teraz. I mamy jakieś takie pojęcie, takie wyczucie Chrystusowej świadomości. Usuńmy z historii Jezusa z Nazaretu całkowicie. Na chwilę, tak hipotetycznie. Tak wyobraź sobie, że usuwamy to wszystko. Wszystko to, co zrobił Jezus, powiedzmy, że nie istniał. Nie było go, usuwamy go z równania całkowicie. Usuwamy go z ziemi. Nie ma go. Nie istniał, nie wpłynął na tych ludzi tak, jak wpłynął, nie zrobił tych rzeczy. Nie ma go. Co zostaje? Co zostaje z Chrystusowej świadomości? Co zostaje? Zostają jakieś takie ułamki, jakieś takie dobro, jakieś takie dobre filozofie, jakieś takie ułamki prawdy w różnych miejscach, w różnych filozofiach są różne postacie, które wcielają, które wcielały, może istniały, które miały takie dobro, taki sposób, taki lepszy.
Ale jak usuwamy Jezusa z Nazaretu, to zostaje taka pustka. Jest takie, wszędzie gdzieś jest takie, jest gdzieś tam ta Chrystusowa świadomość w różnych miejscach, ale nie ma tego kompletu nigdzie. Więc jak wyobrazisz sobie, że usuwamy Jezusa z Nazaretu z historii i jest taki brak, to już wiemy, że Jezus z Nazaretu fizycznie człowiek chodził, żył, miał krew, jadł i zrobił wszystkie te rzeczy i wcielił kompletnie Chrystusową świadomość. On był Chrystusem. Pytanie jest to, czy akceptujesz Jezusa z Nazaretu, Jego ciało, to co zrobił, to, że był, to, że chodził wśród ludzi. Jak zaczniesz to akceptować, to spotykasz się z Jego aktem. I to jest trudna rzecz do zniesienia dla wielu ludzi. Dlatego wiele ludzi pozostaje w tym trybie Chrystusowa świadomość i nie wchodzi w to ciało. Nie łączy się, nie przyjmuje swoim ciałem ciała Jezusa. Nie wpuszcza ciała Jezusa, nie wpuszcza Jezusa w siebie, w swoje ciało. Bo to, co zrobił Jezus, to było fizyczne. Oddał swoje ciało fizycznie. I to jest dla naszego ego, dla naszego ciała, żeby nasze oczy to zobaczyły. Może nie nasze bezpośrednio, ale żeby to było zapisane jako fakt, żeby docierała do nas ta prawda, że fizycznie to było zrobione, żeby nasze ego to przetrawiło, żeby nasz mózg i nasze ciało doświadczyło taką miłość. Jaką miłość? Jesteś ty w sytuacji takiej w życiu trudnej. Popełniasz błędy, jesteś zapętlony, konsekwencje idą, nawet nie wiesz, jakie duże są te konsekwencje, zaczynasz zauważać, że przyjdą jakieś konsekwencje, widzisz, że błądzisz, widzisz, że nie radzisz sobie, widzimy, że cały świat tak nie radzi sobie. I przychodzi pewien człowiek, patrzy się tobie w oczy i mówi: wiem, co cię czeka, wiem, jak błądzisz, wiem, że trudno jest sobie poradzić. Wiem, że doświadczysz mnóstwo bólu, wiem, że cierpisz regularnie, pojawiają się problemy w życiu i boli cię życie wiele razy. Hej, popatrz, ja wezmę cały ten ból na siebie. I dla ciebie specyficznie, dla każdego z nas personalnie, nie? Dla ciebie, wyobraź sobie, że człowiek patrzy się na ciebie i mówi ci: popatrz, ja zrobię to wszystko dla ciebie. I biją go, i torturują go, i cierpi.
I patrzysz się i On to robi dla ciebie. Jak trudno jest to przyjąć. Czy nie masz ochoty powiedzieć, nie rób tego dla mnie? Tak jak spotykasz się z tym faktem, co się działo tam, fizycznie co się działo, fizycznie, ten ból, ta krew, to cierpienie, to jest trudno przyjąć. Masz ochotę, możliwe, że instynkt jest taki, że nie rób tego dla mnie. Nie rób tego dla mnie. Dlaczego nie rób? Bo to jest za dużo. Będę zbyt zobowiązany? Twoje ego wysiada, wywala mu korki. Tak, czemu ja zasługuję? To nie ma sensu. Czemu ja zasługuję? Czemu ja zasługuję na to? I to przyjęcie tego fizycznego aktu to jest moment, w którym twoje ego też się transformuje. Nie jesteś w takim eterycznym stanie, Chrystusowa świadomość i to jest dobre, dobre i mam aspiracje do tego, żeby być lepszy i tak dalej, i żyć w taki sposób. Nie. Jak przyjmujesz ciało Jezusa, jak przyjmujesz ten fakt, tą Jego krew, to dociera do twojego ego. Twoje ego to rejestruje tak w pełni, tak przyjmujesz tą Chrystusową świadomość na takim eterycznym, duchowym poziomie, ale też pozwala, żeby dotarło do twojego ciała ten fakt, ten szokujący fakt, że jest ktoś, kto kocha tak bardzo, że jest w stanie zrobić coś takiego dla ciebie. Tak wywala ci korki, tak czemu ja zasługuję? Czemu? To jest za dużo, proszę nie rób tego, proszę nie rób tego. I tak Jezus mówi, ja chcę to zrobić. I nie zmuszam cię, żebyś to przyjął. Ja po prostu to robię. Jeżeli chcesz to przyjąć, to przyjmij. I jest trudno to przyjąć, bo ten fakt jest zbyt drastyczny. To jest drastyczne, to jest takie szokujące. I razi. Taka miłość razi, ale jak twoje ego rejestruje taką miłość, to zmienia się. Zmienia się twoje ciało. A jak zacznie się zmieniać twoje ciało, jak zacznie docierać do twojego ciała, to zaczniesz pękać, zaczniesz płakać prawdopodobnie i zaczniesz się transformować od środka. I może boisz się transformacji. Wiele ludzi może boi się tej transformacji, bo jak przyjmiesz Jezusa, przyjmiesz Jego ciało, przyjmiesz Jego tą fizyczność w pełni, to dotrze do twojego ego taka miłość, że się zmienisz i już nie będziesz miał ochoty robić tych rzeczy, które robisz do tej pory. I naturalnie nie będziesz miał. Będą odpadały pewne rzeczy, będziesz się zmieniał. Pytanie jest to, czy wierzysz, że zmienisz się na lepsze, czy nie? I to jest jakaś forma ego śmierci. Wpuszczasz do siebie najwyższą miłość i pozwalasz, żeby cię stransformowała.
Więc mówię to z tego powodu, że jest taki dystans dla wielu ludzi z ciałem Jezusa. Ludzie lubią Chrystusową świadomość, lubią Chrystusowa świadomość i miłość, i dobro, i fajne rzeczy powiedział Jezus. I nastaw drugi policzek, eliminuje to wszystkie wojny, nie opieraj się zła. Dużo dobrych rzeczy, nie? To jest fajne. I orientujemy się wokół tego swoją świadomością i swoją psychologią i staramy się, nie? Ale cały czas jest ten dystans, jest to takie niewpuszczanie tego do swojego ego. To pozostaje w takim eterycznym, intelektualnym, też może duchowym poziomie i nie wpuszczamy tego do naszego ciała. A żeby zarejestrowało się to w naszym ciele, to <laughs> jest ważne popatrzeć się i zaakceptować i przeżyć w sobie to, co się tam wydarzyło rzeczywiście fizycznie z Jezusem. Co fizycznie zrobił. I rejestracja tego przez twoje ego, popatrzenie się na to jest trudne. I to jest za dużo światła dla wielu ludzi. To jest taka miłość, że nie masz punktu odniesienia, tak nie znałeś tego. Tak nie ma człowieka, który by przyjął wszelkie możliwe zło na siebie, ból, cierpienie. Taki ból. I to robi dla ciebie. To automatycznie, jak zaczniesz przyjmować, to automatycznie sprawi, że będziesz się czuł jego i jednocześnie będziesz się czuł, że zasługujesz. A może nie poczułeś się nigdy w taki sposób, że zasługujesz na tyle. Poziom odczuwania w sobie, na ile zasługujesz, jak cenny jesteś, poziom, którego doświadczysz po przyjęciu Jezusa, w żaden inny sposób nie możesz doświadczyć. I jak zaczniesz się transformować, bo to jest proces, to przyjmujesz powoli i na ile możesz, bo razi. To jest za dużo miłości dla wielu ludzi, to jest za dużo. I im bardziej przyjmujesz, tym bardziej zaczniesz zauważać, że zaczniesz czuć, że zaczniesz puszczać i przyjmiesz jego opinię. Tak, jest prawdą, życiem i drogą, jak mówisz, że zasługuje, to zasługuje. I rozluźnisz się i powiesz, że zasługujesz. I później w życiu będziesz wiedział, że jak są różne okoliczności i wywołują ból psychiczny, to będziesz czuł, jak ten ból psychiczny jest czymś, czego nawet nie musisz doświadczyć.
Możesz to oddać Jemu. Odbiera ci ból. Ale to nie jest żaden trik. To nie możesz odegrać jakiegoś triku tutaj, że okej, wmówię sobie, że Jezus mnie przyjmuje, więc za każdym razem jak będę się czuł źle, to oddaję to Jemu i tak poczuję, że znika. Nie. To musi być poprzez transformację. Nie możesz odgrywać jakichś trików tutaj. Nie możesz grać w jakieś gry. To jest efekt transformacji poprzez przyjęcie miłości Jezusa w ten fizyczny sposób, poprzez swoje ego też, poprzez rejestrację i akceptowanie jako fakt fizycznie, co się wydarzyło. Ile krwi się polało dla ciebie. To jest trudna rzecz, ja rozumiem. Chodzi mi o to, że to jest następny krok dla wielu ludzi. To jest następny krok i to jest drastyczny krok i to jest mocne. Pytanie jest to, czy pozwolisz sobie się stransformować przez to. To chciałem przekazać tym filmem. Tyle. Do zobaczenia następnym razem.